Cześć mordo. Ale to jest morda. Ale to jest dobra morda.
Kaja to jest zajebista morda.
No.
Dobra, widać. Czekaj, jak dam jeszcze trochę, żeby ją było widać.
Ej. A stary, a jak ona była młoda, to była mała? Taka wiesz, że mniejsza?
O, jak masz ten kafelek, to ona była mniejsza od tego kafelka.
O kurwa, serio?
Nie żartuję.
Siemanko wszystkim, z tej strony Nieaktywni. Dzisiaj długo wyczekiwane przez nas i przez was Q&A. Także zaczynamy, lecimy pierwsze pytanko.
Dobra, pierwsze pytanko. Maciek robił 8-9 dipów, a nie 10.
To nie jest pytanie, Damian.
Dlaczego?
To nie jest pytanie.
Ale dlaczego tak robiłeś?
Dlaczego tak robiłeś?
Ale powiedz.
To jest pytanie.
Dlaczego tak robiłem? Dobra, zrobiłem tak, ponieważ się zagadałem i w tym, jak się zagadałem, to nie myślałem o tym, ile robię powtórzeń. Tak, słuchajcie, no.
Dobra, przycinasz.
Czyli przycinał, tak, przycinał, dobrze.
Przycinasz.
Dobra, niech wam będzie, no przyciąłem.
To jest jeden przecinek i tyle.
Ej, dobra, następne pytanie, a jak
Dobra.
Dobra.
zjechać w dół z komentarzami?
Tutaj mamy chęć. Ej, tam jeszcze było, ej, do góry. Tam macie, chłopaki, zróbcie odcinek. A dobra, nie ogarniam, który z was jak się nazywa i tak dalej. Macie jakieś ksywy czy coś?
Piękna taki. Czy mam jakieś ksywy? No to ja jestem Grucha Gruszczyński.
A tu nic nie ma chyba żadnej.
To jest Karzej.
Ja jestem Błażej, znany w świecie street workout jako Karzej Workout.
Paweł to jest Grubas, a to jest Bociek.
Tak, no ja jestem Paweł ogólnie, tak?
Tak.
No, ogólnie wszystkie elementy jakby śmiania się z ludzi, którzy nie mają nóg, to tutaj u nas jest przedstawicielem tego
To jest właśnie ten chłopak.
Tak.
Maciek, bo Maciek kompletnie nie ma nóg, dlatego jest bocianem.
Nieprawda, mam u góry na czym chodzić, także jest dobrze.
Dobra.
Prawda jest taka, że mimo wszystko Damian ma jeszcze mniejsze nogi niż Maciej, ale przyjęło się, że Maciek jest bocianem, tak?
Tak.
Więc cała magia właśnie na tym
Tak.
Kolejne pytanie.
polega.
Jaki stosowaliście trening, jak zaczynaliście kalistenikę? No tak naprawdę wszyscy kalistenikę zaczynaliśmy w jednym klubie w Bydgoszczy.
No i na tym się skończyło.
Tak.
Tam treningi były prowadzone grupowo przez trenerów, tak więc tak wyglądały nasze treningi.
No, pozdrawiamy wszystkich trenerów.
Trzy w tygodniu.
No.
Zaczynaliśmy ogólnie trening rozgrzewką, potem mieliśmy tak zwaną bazę tam.
Brzuch.
Czyli brzuch.
No, brzuch, lędź, wiatr. No.
A później trening główny, w którym po prostu ćwiczyliśmy partie mięśniowe.
Czemu macie tak mało subów? O, to jest bardzo dobre pytanie, na które odpowiedzi nie znamy, bo nikt nas nie lubi. Pewnie taka jest przyczyna.
No, ja nie wiem, dlaczego nas nikt nie lubi.
Dobra, dalej.
Nie wiem, ja uważam, że content robimy bardzo spoko, także...
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, tam na dole zasubskrybuj. A my lecimy z kolejnym pytaniem. O mój tata. <laughs>
O Jacek G.
A mój tata jest najlepszy, bo on do mnie zawsze wszedł. Mówi, Damian, ja ci napiszę fajny komentarz, ale ty nie mów kolegom, <laughs> że to ja.
Ej, ja nie wiedziałem.
Jacek G.
Ja wiedziałem.
Ja w sumie nie wiedziałem.
I później Maciej do mnie pisze, no fajny komentarz napisał twój tata. A my, a skąd wiedziałeś? No bo nazwy Jacek G.
No kurwa,
Żaden kolega się nie skapnie.
I później...
A jeszcze opowiedz opowiedz o rodzajach
O!
Jeszcze powinien się nazwać.
ludzi.
Ej.
Tata gruchy.
Ale posłuchaj, to też jest dobra akcja.
A słuchajcie to. Słuchajcie, wyobraźcie sobie. Film. To było ten...
Rodzaje ludzi chyba, nie?
Nie rodzaj ludzi, to było jak nie ćwiczyć na siłowni.
A, dobra.
Stanąłem tak na miniaturce. Jeszcze i ten, tak mnie wyzywali na tym filmie.
Jo!
Naprawdę.
Pisali mu, że ma wrzody pod pachami.
Tak. Że jakiś wieżak i tak dalej.
Tak.
I słuchaj to, mój tata mówi, Damian, super film i on patrzy na te komentarze, na te hejty i siedzi sobie tutaj. Tutaj tak brzuch, tutaj i tak. Czyta, czyta. No ten to ma wrzody pod pachami.
Ja wiem, ale chcę co innego.
I mówi do mnie, Damian, znasz tych chłopaków, co tak piszą do ciebie? Damian, słuchaj, Damian, wiesz, gdzie oni mieszkają? <laughs> I tak z taką powagą i ja się tak śmiałem.
Które partie mięśni i do którego członka ekipy
Dla siebie.
zabralibyście dla siebie?
A.
Od Macieja nogi.
Na pewno. Od.
Od Damiana plecy.
No bo najsilniejsze plecy.
Od Pawła wąską talię bym wziął.
A od Błażeja barki.
W sumie nie partia mięśniowa, ale tak.
No ja nie wiem, ja jestem dojebany we wszystkim porówno, nie? Więc jestem po prostu zajebisty.
Ja po prostu jestem najlepszy i przechodzimy do kolejnego pytania.
Nie, nie jesteś.
Q&A. Macie w planach nagrać film z Kura Workout lub z chłopakami z WK?
Powiem tak, chcielibyśmy nagrać, to jest takie, wiesz, no małe marzenie, żeby dojść do tego momentu, gdzie, no kurde, ktoś nas zna, tak bardziej.
No.
Dla mnie spoko sprawa, żeby nagrać z kimś takim.
Na razie jeszcze będzie ciężko, ale może w przyszłości.
No.
No, może w przyszłości, jak się trochę kanał rozwinie.
Za dużo osobowości to są na razie i pewnie nawet na nas uwagi nie zwrócą. Dobra, lecimy dalej. Czy lata spędzone w integracie dały wam motywację?
Ja się nie wypowiadam.
Ja już mówię, co to Integrat. Integrat to nasza była szkoła.
No, moja i Damiana, tak naprawdę stamtąd się znamy.
Tam, tak, tam zaczynaliśmy ćwiczyć. Nasze pierwsze treningi były na tam, dokładnie tam na drążku. Tam się spotkaliśmy z Maciejem, na przerwie razem ćwiczyliśmy i teraz...
No. No i tak to zostało i razem uwagi dostawaliśmy w szkole.
Pamiętam uwagi, no. Jak ćwiczyłem na drążku, pani, uwaga. Bujałem się na drążku, mogłem kogoś zabić.
Dobra, ale to w innym odcinku następne pytanie.
Dobra, następne pytanie.
Dokładnie.
Zajebisty film, mordeczki, dzięki. Q&A. Czy oprócz street workoutu trenujecie coś jeszcze?
Damian?
Dobra, ja trenuję jeszcze Krav Maga, czyli samoobronę. Powiem tak, łączenie tych dwóch rzeczy według mnie to dobra sprawa, bo przy Krav Madze mogę się po prostu... Inne partie mięśniowe po prostu pracują. I...
Jeśli o mnie chodzi, to ja bardzo mocno łączę kalistenikę i siłownię, tak więc, no bo ogólnie chodzimy w trójkę na siłownię, teraz ja, Maciej i Błażej, no Damian nas porzucił.
No, dlatego Damiana nie ma na odcinkach z siłowni, także musicie go przycisnąć w komentarzu, żeby karnet w końcu kupił.
Dokładnie.
Tak.
Dokładnie.
No i tak to wygląda.
No ja trenuję tak naprawdę samą kalistenikę, a ty, Błażej, jak to jest u ciebie?
No kalistenika, no.
A ty koszykówkę chyba, czy coś.
Nie, co ty? Kalistenika.
Jak to nie koszykówka swoim wzrostem?
No nie. <laughs> No właśnie.
<laughs>
Nie moje warunki.
Dobra.
Dobra, następne pytanie.
Jakie macie staże, do jakich celów dążycie, na przykład elementy czy coś?
Okej.
Dobra, zaczynając ode mnie to jest tak. Ja mam staż prawie 2 lata, 22 lutego będą to już dokładnie 2. Do jakich celów? <clears throat> Na pewno w kalistenice front lever i flaga, które kuleją u mnie, a w siłowni to na pewno po prostu progres na wyciskaniu, gdzie aktualnie to jest 110 kg i chcę więcej.
Dobra, przechodząc do mnie. 2 kwietnia strzelą mi 3 lata, jak trenuję kalistenikę. Z moich celów to jest na pewno full planche, którego nie umiem prawie trenując już 3 lata, co jest trochę przypałem. Tak uważam przynajmniej.
Ja też nie umiem.
No.
Ja też.
No ale wiesz, patrząc na moje nogi, a na twoje, Błażej.
A ja?
No. No dobra, ty tam się nie liczysz w ogóle. No ale w każdym razie chciałem na pewno full planche'a, hefesto z baka i trochę dynamikę poprawić, bo to jednak trochę kuleje jeszcze.
No dobra, ja zacząłem swoją przygodę 19 kwietnia 2015 roku, niedługo będzie 4 lata. Jakie mam cele? No dla mnie kalistenika to jest hobby, zabawa, nie mam żadnych takich celów zbytnio. Na tą chwilę po prostu dobrze się czuję, jak ćwiczę i tyle.
Wow. Zadziwiła mnie twoja odpowiedź.
To było poruszające.
No i... Dobra, Błażej.
Błażej, a ty jak?
Ja parę dni temu, w sumie ze 2 tygodnie temu, miałem trzecią rocznicę ćwiczenia kalisteniki.
O kurwa.
No. W lutym właśnie 2016 roku zacząłem. A jeśli chodzi o cele, elementy czy coś, no to full planche na pewno. Myślę, że niedługo siądzie. Maltese planche. Może kiedyś front.
Może kiedyś to.
Może, może.
Może kiedyś. A to są te trudniejsze elementy już, to wiesz, ja
No i
No.
rozumiem.
ten, żeby kanał rozwinąć. Taki też cel jest, nie?
No.
To jest
No, to już
No.
największy cel.
jest nasz wspólny.
Pamiętajcie, sport to jest zabawa. O to ma cieszyć, to ma łączyć, to ma bawić.
Dokładnie.
Nas sport połączył, także...
Wasz.
<laughs> Nie. Niech was sport też łączy, a my lecimy z kolejnym pytaniem.
Dokładnie.
Go.
Dobra, ile razy w tygodniu treningi?
Każdy po kolei?
Dobra, to ja powiem pierwszy po prostu. U mnie to zależy, jak się czuję, ale były tygodnie, gdzie po prostu 7 dni w tygodniu treningi, a były tygodnie, gdzie jeden trening, więc to wszystko zależy od tego, jak się czuję do danego treningu i tyle.
No, u mnie to jest tak, że trenuję jakoś 5-6 razy w tygodniu, w zależności też od dyspozycji danego dnia, tak dalej. Bo wiadomo jednak, jeżeli jesteśmy przemęczeni i czujemy, że no nie ma siły na ten trening, to lepiej sobie ten jeden dzień odpuścić i się zregenerować, niż później jakąś kontuzję sobie głupią zrobić.
Dokładnie.
Ja łączę Krav Magę z kalisteniką, 2 razy w tygodniu Krav Magę, 3 Dwa, czy nawet cztery czasami, kalistenikę i no tak to u mnie wygląda.
No ja trening kalisteniczny robię tak od 4 do 6 razy w tygodniu. 6 dosyć rzadko. I w sumie tak jak chłopaki już powiedzieli, to zależy właśnie od tego, jak się czuję danego dnia. Jeśli mam na przykład, nie wiem, zrobię bardzo, bardzo mocny trening, to na kolejny dzień ciężko jest mi zrobić, po prostu bolą mnie tam mięśnie stawy. Weźcie zostawcie.
Nie ma jedzenia. O jedzenie, jestem pieskiem.
No to będzie słychać trochę.
Jestem tylko pieskiem, dajcie jeść.
Dobra, nagrywajmy!
Dobra. Kolejny... Dobra, Damian, chciałeś czytać.
Ej, widać mnie czy nie?
Tak.
Może.
Kurde.
Widać.
Słaba technika, Maciej.
A nie, nie, to nie pytanie, może opowiecie.
Nie, dobra.
<laughs> To nie jest pytanie, to nie odpowiadamy.
Może opowiecie, jak się poznaliście, skąd pomysł na taki kanał, skąd zajawka od street workoutu i co zamierzacie dalej robić?
To może ja zacznę opowieść, skąd był pomysł na kanał. Tak naprawdę zrodziło się to z tego, że ja zarzuciłem Damianowi koncepcję.
Razem tak.
No, tak razem tak gadaliśmy, stwierdziliśmy, a może założymy kanał na YouTubie.
Mhm. Bo Maciej kupował kamerę i on chciał coś tam nagrywać, ja mówię, Maciej, może zróbmy to jakoś w teamie.
No. No i zebraliśmy się tutaj w czwórkę, a jeszcze nie mówiliśmy tego, znaczy mówiliśmy na filmie, że miało nas być na początku 6, a nie 4. No ale niestety wykruszyła się dwójka, zostało nas 4 i możecie oglądać swoich ulubionych prowadzących.
Ci najlepsi nieaktywni.
Dokładnie tak.
Zostali, dobra.
Kolejne pytanie.
Jak się poznaliśmy?
Jak cię poznaliśmy, to zacznę od siebie i Macieja. My z Maciejem chodzimy do jednej szkoły i gdy ja zobaczyłem, że Maciej, bo Maciej zrobił takie prezentacje swojego hobby na lekcji, bo było takie zadanie.
Do jednej klasy.
Po prostu ja tam patrzę, Maciek fajnie, znaczy fajnie, wtedy dla mnie fajnie, teraz już wiadomo, że wyglądam lepiej od tego typa.
No, no.
No i patrzę, Maciuś coś tam, jakieś mięśnie ma, tu jakiś sześciopak, coś tam, fajnie ćwiczy, jakiś silny jest, się podciąga na jednej ręce. No to ja też chciałem. No i zacząłem ćwiczyć w tym klubie, gdzie Maciek i po prostu z czasem tak wyszło, że Maciej zaproponował, czy nie robimy kanału na YouTubie i już.
No, dobra.
A ja was poznałem tylko przez klub, nie?
Przez klub razem
Tak.
Pamiętam.
Ja Macieja, znaczy
ćwiczyliśmy.
Pierwszy raz chyba Gruszkę spotkałem, jak go uczyłem baka na jedną.
Damiana.
Macieja tak samo.
Pamiętam.
No, coś takiego było.
Nie, my się jeszcze spotkaliśmy wcześniej, jak graliśmy razem w piłkę.
O, rzeczywiście,
Tak.
No.
tak.
Ja z Damianem spotkaliśmy się razem tak naprawdę w gimnazjum. To był koniec mojej trzeciej gimnazjum.
No.
Wtedy tak patrzę, chłopaki się w sumie podciągają, tak stwierdziłem, a chuderlak jestem, to też zacznę ćwiczyć.
No, zaczął ćwiczyć, tam podszedł, wstydliwe.
No ale byli zdziwieni, jak maslapa zrobiłem.
No, tak, ja pamiętam. I później ja piszę do Macieja, mówię, ej mordeczko, wbijamy na trening, wbijasz do mnie na trening, no i wbiliśmy na trening i tak się znamy teraz.
No.
No i już dosyć. <laughs>
Kolejne pytanie. I jeszcze jedno. Do Q&A, od kiedy trenujecie i ile macie lat? No to ile trenujemy, to
To już
To już mówiliśmy.
No, to już mówiliśmy, a jeśli chodzi o wiek, to ja właśnie dzisiaj mam urodziny,
mówiliśmy.
19 moje, więc możecie mi złożyć te życzenia w komentarzach, nie?
Ja 19 już miałem, to na filmie tam widzieliście.
No ja 19 kończę w maju, a Damian jeszcze mało lat.
Ja 17.
Ile masz w łydce, Maciej?
Jebać to.
I w ogóle to fajny ten garbik gruszka. Mamy jakąś miarę?
Ej.
Jakiś sznurek?
Znajdziemy sznurek i do was wracam albo miarę. Na przecięcie.
Maciej, zrób tak, patrz, ja...
Patrz, łap tutaj.
Nie, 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 puść.
Tu.
Bla, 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 bla,
Dobra, walić tam.
Czekajcie, zrobimy miarodajne te.
bla.
Patrz.
Zamknij ryj.
Uwaga.
Robisz tak.
Czekajcie, robimy teraz miarę, pomiar mojej łydki.
Weź rękę. Tutaj sobie przykładasz.
No.
O,
Tutaj, tu, tu łapiesz i masz.
O. Dobra, mierzymy.
ojeju.
Tylko tu, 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 gdzie mam...
Ej, ej, ej.
Czekaj, zaznaczę ci paznokcie.
Ale mało.
O, masz tam taki, nie?
No.
Uwaga.
Każdy ma w przedramieniu więcej niż on w łydce, więc...
Trzymaj.
Ale tak równo, nie? Napnij to.
20. Tutaj jest. Czekaj, tutaj jest 20.
Jakie gówno.
To się potnie jakoś fajnie.
To nie trzeba ciąć, to już wygląda zajebiście.
I tutaj
Uwaga, ile będzie?
34.
34 w łydce, dziękuję. Tytuł bociana należy do mnie.
Tragedia.
Dobra, mierzymy bicki?
Tak.
Dobra.
Dobra, czekajcie, to jeszcze kolejne pytanie. Kolejne pytanie.
Możemy wymyśleć pytania jakieś.
Już chyba nie ma.
Nie, nie,
No ja szybko dopiszę to.
Ej, stary, napisz szybko.
nie, czekaj.
No jakie chcecie pytanie?
Ale to można zrobić.
Ej, dobra. Dobra, hi, I'm dobra, ej, czekajcie.
Ja
Dobra. Żurek napisał, po ile każdy ma w łapie.
Mam chujową pozycję!
O! Pompa!
Ej, on ma drążyk w tym.
Idziemy!
Przecież w tym.
Nie. Nie no,
Przecież
Aha, ale to...
żartuję.
mam podpórki, kurwa.
Dobra, nagrywamy, bo ja chcę już tam chlać.
Dobra, ziomki. Nasza jednogłośna komisja, bardzo rzetelna i uczciwa, stwierdziła, że są następujące wyniki. Paweł ma ile, uwaga? Dam, dara, dam, dam, dam.
39, Maciej ma 37,
39.
Ja mam 38.
a ja mam 34.
Także nikt z nas nie może się nazwać mężczyzną, wszyscy mamy poniżej 40.
Więc
Tak jest.
Tak.
no chyba już tyle.
Ale po pompie 40 będzie, tak?
Jesteśmy jeszcze... No.
Tak, będzie.
Tak, Damian będzie miał.
Dobra.
7 centymetrów mu w łapie urośnie po pompie, no.
6.
Wezmę w udzie mam więcej niż 40, także mogę czuć się mężczyzną. A z naszej strony to już jest tyle. Dzięki wielkie, jeżeli chcecie jeszcze jakieś Q&A, to napiszcie na tym, tak, koniecznie w komentarzu.
Tam na dole.
Gdzie?
No i co?
Gdzie tu?
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i do następnego. Siema!
Siema!